Dzień dobry.
Czy to nie jest przypadkiem ten kanał Samochodoza?
To jest pan kanał Samochodoza.
Ojej,
No właśnie, bo przed chwilą jak miałem
Można autografy.
nie mogę rozmawiać. Nie, nie jestem zainteresowany żadnymi usługami MVW.
przerwę, oglądałem ten kanał, bo ja lubię to oglądać, jak ten pan dobrze wyczynia tutaj sprawę.
Mam konto, mam wszystko i wszystko super. Dziękuję. Do widzenia.
To tak. To tak, Wojtek autografy najpierw, a
No właśnie, bo...
Chce pan ze mną na żywo wystąpić na moim kanale?
potem...
Nie chce pan.
Nie, po prostu, ale jak miałem przerwę niedawno, to oglądałem właśnie.
Mój film?
No tak, bo ja te obserwuję i czekam tylko, co się dzieje.
Także to uwaga, bo my teraz...
Teraz robimy na żywo, niech pan się odwróci. Wezmę zagadam to. Dzień dobry, tu nie można parkować.
Ja wiem, że nie można, ale musimy towar dostarczyć.
Ale to tam jest od środka, tam jest takie podwórko, tam się wjeżdża do środka, do Norblina i tam się towar dostarcza.
Gdzie? Gdzie, w którym miejscu?
No, od żelaznej jest wjazd.
No tak, ale tam nie ma miejsca, gdzie stanąć.
Ale tu nie można stawać.
Ale ja muszę,
Nie musi pan, nie można tu stawać.
ja wiem, że nie można. Co pan?
No to jak pan wie, dlaczego pan tu stanął?
No a dlaczego tu wszyscy stają?
Kto wszyscy? Ja widzę tylko pana.
No ale jak się przyjeżdża za godzinę później.
Proszę pana, nie można tu stawać. Jest zakaz zatrzymywania.
Ale ja muszę. No to dobrze, że jest, niech będzie.
A kto pana zmusił do tego?
Co? No firma mnie zmusza, że mam dostarczyć towar.
Kto pana do...
To nie jest łatwa praca.
Ale nie można tu stawać.
Ja wiem, że nie można, no.
Ale to jak pan to wie, to dlaczego pan to robi? Niech pan mi to Jest!
Bo tam nie ma miejsca, gdzie stanąć.
Pokazać panu?
Tak, pan mi pokaże.
Tam jest to chodźmy. Hektar miejsca. No mało panu tu miejsca? No chyba tak. No tam jest wjazd, jest słupek chowany.
A, no właśnie, a kto mnie tu wpuści?
No ja na pewno pana tam nie wpuszczę.
A, no właśnie, tu mnie nikt nie wpuści tam.
To pan zapyta tej firmy, która pana tu przysłała.
No ja muszę tutaj do restauracji.
No to chyba będzie pan miał bliżej, jak pan tu wie.
Ale tu mi słupka nikt nie otworzy.
Idziemy do restauracji. Czekaj.
Proszę pana, ja nie mam czasu tutaj z panem dyskutować.
Proszę pana, ale pan stoi na zakazie zatrzymywania.
No ja wiem, że stoję na zakazie.
Samochodem, który ma więcej niż 2,5 tony. Więcej ma czy mniej? Więcej ma czy mniej? Hmm? Dawaj, idziemy do restauracji. Zaraz wszystkiego się dowiemy. Dobra, tu rower może nie zginie.
Złamać ci to.
Jeszcze nie ten. Tak.
No tu musi towar do restauracji. No to zaraz zobaczymy. Kurde no. Patrz, z wrażenia mi się zamek rozleciał. Kurde.
No, to jest zima.
Co mi tu nagrywasz? No weź, nie zdążymy, zanim oni odjadą.
Ja rozumiem, że koncepcja jest taka, że pytamy się w restauracji, jak się robi dostawy do tej restauracji.
Tak.
A wiemy do której?
No zaraz zobaczymy.
Aha. Panowie mają wózeczek. Włosy.
Kurde, dobra, niosę to w ręku.
Nie, nie tą kieszeń otworzyłeś, co?
Zamknąłem.
Dobra, dobra.
Ja panu otworzę. O, proszę bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry, chcielibyśmy zapytać pana, jak się do państwa dostawy robi?
To jest.
Ale tam panowie stanęli na środku chodnika, niszcząc go w miejscu, w którym jest zakaz. Postawili metr przejścia. Więc no na pewno nie stamtąd. Oni to, ja rozumiem, przywieźli na wózeczku.
Znaczy zasadniczo strefa dostaw jest tam z parkingu na dole, natomiast tak.
Czyli jest strefa dostaw.
Pan tu nie może wjeżdżać do nas.
No ja tu nie wjeżdżam.
Na nie wchodzi.
Nie mogę?
Nie.
No, dlaczego?
No bo to jest kuchnia. Możesz pan mnie nie filmować?
Ja nie filmuję pana. Restaurację filmuję.
Nudzi się koledze. Widzę, że nudzi się bardzo.
No nie nudzi mi się. Bardzo dobrze się bawię.
No dobra, spoko.
O Jezu, tuż to otwierają? Dzień dobry. Ale drzwi. Wow. Tu chyba nie ma żadnego menedżera, nie? Dzień dobry. Pani tu jest jakimś może menedżerem?
No tak, poniekąd.
Chciałem zapytać, jak tutaj do państwa są zaplanowane dostawy, ponieważ ten pan nielegalnie wjechał na chodnik i chciałem zapytać, jak państwo mają tu oficjalnie to urządzone.
Dobra, ja zaraz przyjadę, dobra?
Oficjalnie to należałoby zgłaszać na rampę dostaw samochód w konkretnym slocie czasowym, czyli o konkretnej godzinie na godzinę wtedy jest.
Mhm. Mhm. I ten słupek ktoś otwiera wtedy i on wjeżdża, tak?
Nie, właśnie to jest na dole, na -1 moim zdaniem są te dostawy.
To jak się tam wjeżdża?
No, na parking podziemny.
Którędy?
Od strony prostej jest wjazd.
Aha. No dobra, dziękuję.
No, także tylko to wtedy trzeba zgłosić, nie? To szef kuchni jak zamawia, czy to osoba, która zamawia, to musi dostać od Państwa numer rejestracyjny auta, zgłosić i wtedy możecie Państwo tam się rozładować.
Dobrze. Mhm. Dobra, dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Pozwolenie trzeba tu mieć?
Żeby kamera wam nie pękła.
Od kogo?
Od administracji, to jest, wie pan, to jest teren prywatny.
A to jest prywatne.
Naprawdę? Nie, poważnie.
Ej, to jest teren prywatny, musimy mieć zezwolenie administracji, żeby tu nagrywać.
Tak?
No.
Nie przeczytałem regulaminu.
Dobra, wychodzimy.
Ale to nie przy ulicy, chodźmy tam się zrobić, bo tu będzie tak głośno.
No to... A, nie przy ulicy.
A nie, może sobie pokażmy.
Nie, tam... Dziękuję, wzajemnie.
Dziękuję.
Wzajemnie.
Ja nie dziękuję w sumie, to ja tu...
Dzień dobry, przepraszam bardzo, gdzie to jest wjazd dla dostaw? Podobno do piwnicy się wjeżdża.
Do garażu.
Do garażu, no.
Od strony budowy, musi pan tutaj sobie. Idzie pan prosto, w lewo, po linii budowy i wjazd do garażu jest.
Tam? Mhm. Mhm. Dobra, dziękuję.
Proszę.
Idziemy. Idziemy zobaczyć wjazd do garażu. Tu zrobimy taką, zrobię taką muzyczkę.
Zaawansowane.
Ja na przykład już się tak nauczyłem, że przesuwam dźwięk w stosunku do tego samego obrazu. Wtedy mi się podświetla wprawdzie na czerwono, ale trudno. Żeby na przykład ukryć tam, jak na przykład, nie wiem, pierdnę głośno. <laughs> Żartuję.
Ja robię często tak, że wycinam fragmenty obrazu, a zostawiam plot tekst pod spodem.
A, no tak, tak, tak.
Wycinam głównie moje zepsute zatoki, czyli chrząkania w komputerze. Tutaj jest pojazd oczekujących na wjazd do garażu, czyli w ogóle jest nawet przewidziane to, że można Poczekać do wjazdu do garażu. Tu jest wjazd do garażu.
A wjazd do garażu jest tu, tylko mały.
Tu jest... Nie, tu jest wjazd do garażu.
To jest wjazd do garażu, tylko mały. A tu jest duży.
Ja wiem? Nie, aha, może masz rację.
Tak, zobacz. Tu wprawdzie nie można pewnie chodzić, ale... O, jest wjazd.
Tu jest, nie dotyczy pojazdów służb technicznych i zaopatrzenia.
No tak.
No sens.
Czyli to jest idealnie właśnie dla tego pana. Wprawdzie 3,1 metra tylko, ale myślę, że on nie miał więcej.
No dobrze.
Chyba mamy wszystko. Może sobie wróćmy tędy? Nagrywaj mnie. A zasłaniasz paluchem.
Nie, może czujnik, nie, tu jest. Ty jeszcze nie ogarniasz, nie.
No ale wsadziłeś tu paluch. Czekaj.
Tu jest kamerka.
Czekaj, robimy na żywca. Czekaj. Live'a na żywca robimy.
<laughs> Bo Wojtek po 2 latach działalności zorientował się, gdzie jest tak naprawdę obiektyw w GoPro.
Ale założymy się, że wsadziłeś tam paluch?
Dobrze, sprawdzimy <laughs> potem.
Czekaj, muszę.